Cześć! Witam wszystkich. Dzisiaj kolejny filmik z serii Pora na przerwę. Posłuchajcie, dzisiaj się zajmiemy rozciąganiem mięśni klatki piersiowej, czyli tych, które są narażone właśnie na ściąganie w trakcie, a raczej na przykurczanie się w trakcie pracy na komputerze. Na zajęciach, a raczej na tej krótkiej przerwie wykorzystamy krzesło. Potrzebny nam będzie kocyk lub ręcznik, po to, żeby go podłożyć pod brzuch lub pod plecy. I wykorzystamy również piłkę. Mam nadzieję, że nie za dużo tego będzie. Ćwiczenia są proste, ponieważ będzie to rozciąganie bierne, czyli nie używamy do tego siły, tylko wykorzystujemy tak naprawdę grawitację. Ponieważ będziemy rozciągać mięśnie klatki piersiowej, zaczniemy od rozgrzewki, bardzo krótkiej, po prostu rozgrzejemy obręcz tutaj górną, obręcz barkową, z zwykłymi krążeniami ramion do tyłu. Zalecam, tak, jak mamy bardzo dużo właśnie, bardzo długo siedzimy przy komputerze, garbimy się, czyli też przy noszeniu plecaków, zalecam, żebyśmy wszystkie ruchy, czyli krążenia, robili przede wszystkim do tyłu. To już jest samo ćwiczenie przeciwdziałające temu, żebyśmy przysłowiowo się nie garbili. Uwaga, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Zatrzymujemy ręce, bierzemy je w bok, uginamy w stawach łokciowych i kręcimy samymi przedramionami do przodu. Trochę koordynacji też nam się przyda, bo teraz ręce się spotykają w środku, a teraz jedziemy kołami na zewnątrz. Super. Uwaga, dla rozgrzewki jeszcze tutaj dodamy wymachy, stanę bokiem. Uwaga, o co chodzi. Mamy proste plecy, ręce ugięte w łokciach na wysokości barków i robimy wymach. Raz, dwa i trzy. Próbujemy klasnąć z tyłu w dłonie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Świetnie. Posłuchajcie, rozluźniamy i co jeszcze? Luźne wymachy w górę. Na zmianę. Luźne wymachy w bok, przód, do tyłu, tak? Przodem machamy w przód ramionami i odwodzimy je do tyłu. Dobra.
Wspaniale, rozluźniamy. Trochę mamy rozgrzaną tutaj obręcz barkową. Posłuchajcie, zaczynamy od bardzo prostych ćwiczeń. Kładziemy się najpierw na początek, kładziemy się w taki sposób, żeby kocyk albo ręcznik, ja tutaj nie zwijam go specjalnie do końca, żeby nie był za gruby. Wystarczy o mniej więcej taka grubość, żebyście złapali ręcznik w swoje ręce. Ręcznik lub koc musi być na wysokości mniej więcej łopatek. Mówi się o szczytu kifozy piersiowej. Takie trudne pojęcie, ale wy nie musicie go znać. Uwaga, na początek uginamy stawy kolanowe, czyli stawiamy stopy na ziemi, kładziemy się i już to powinno Wam dawać poczucie, że barki idą w dół. Ale jakby do tego, żeby jeszcze lepiej ćwiczyć, ale raczej rozciągać nasze mięśnie, dodamy ramiona w bok, ugięte w stawie łokciowym 90 stopni. Tutaj pomiędzy przedramieniem a ramieniem musi być 90 stopni. I leżymy. Uwaga, naprawdę te ćwiczenia nie będą Was bardzo męczyć, ale przydadzą się przy tym, żebyśmy właśnie przeciwdziałali tak naprawdę przeciwdziałali tym niekorzystnym pozycjom przy komputerze. Dobra, leżymy, leżymy, bierzemy wdech i rozluźniamy mięśnie klatki piersiowej. Przy czym również staramy się wcisnąć odcinek tutaj brzucha, brzuch w podłogę. Uwaga, jeszcze trzymamy, trzymamy, trzymamy. Trudno? Mam nadzieję, że nie, że to będą proste ćwiczenia. Jeszcze raz przypominam, stopy na ziemi, kolana ugięte, brzuch wciskamy, czyli lędźwia wciskamy w podłogę, kocyk na wysokości łopatek albo ręcznik, łokcie ugięte w 90 stopni. I leżą. I kładziemy. Chodzi o to, żeby barkami, łokciami dotknąć ziemi, podłogi. Tak, grawitacja tutaj nam ma pomóc w takim sensie, że mamy właśnie rozluźniać te mięśnie klatki piersiowej, mięśnie piersiowe, po to, żeby właśnie je rozciągnąć. Uwaga! Modyfikacja tego ćwiczenia. Przyciągamy kolana do siebie. Kocyk zostaje na tym samym poziomie i uwaga! I robimy teraz, prostujemy ręce w górę. Nawet staramy się mieć proste ręce w łokciach, równolegle do siebie ustawione, czyli ręce w tej samej pozycji, ramiona. I uwaga! Bierzemy wdech. Przy wydechu rozluźniamy się. Wdech.
Wdech. Dobra, super. Posłuchajcie. Teraz pokażę ćwiczenie z piłką, a raczej dwa ćwiczenia z piłką. Jedno ćwiczenie jest dość przyjemne. Jest to trochę, przypomnijmy sobie, pozycję niską klapa, a raczej pozycja niska klapa, taka jest <laughs> prawidłowa nazwa. My czasem na zajęciach mówiliśmy na to ukłon japoński. Uwaga!
Czyli jak najdalej rękoma, na razie pupa zostaje przyklejona do pięt. I uwaga, w ten sposób, czyli klękamy na piętach,
klękamy na piętach, ręce wyciągamy
jak najdalej do przodu. Świetnie. I uwaga, modyfikacja trochę tego ćwiczenia. Pupę podnosimy, ale ręce i głowa cały czas jak najniżej, jak najniżej podłogi.
Powinniście czuć rozciąganie w barkach, czyli tak, mięśnie klatki piersiowej nam się rozciągają. Bierzemy wdech nosem, wydech ustami. Przytrzymujemy tę pozycję. Najlepiej sobie policzyć do 10. Uwaga, modyfikacja z piłką. Dlaczego mówię modyfikacja? Bo jest to z jednej strony ułatwienie, a może i utrudnienie, a raczej pomaga nam jeszcze bardziej rozciągnąć. Uwaga, klęczymy na piętach.
Piłka z przodu, ręce między, głowa między rękoma, a ręce z przodu, tak jak już powiedziałam. Wtedy mamy wyżej, wyżej zdecydowanie są nasze dłonie, więc jakby łatwiej nam rozciągnąć mięśnie klatki piersiowej.
Głowa nie powinna nam opadać. Szyja i głowa jest przedłużeniem oczywiście kręgosłupa, no szyja to część kręgosłupa, ale żebyśmy zachowywali płaszczyznę. Nie opada, nie zadzieramy, jest przedłużeniem, czyli linia powinna być ciągła, prosta. Super, przytrzymujemy. I również wyciągamy trochę, żeby z kadru nie wyjeżdżała, wyciągamy trochę do przodu kolana, <laughs> do przodu ręce, czyli klękamy bardziej na kolanach i również tu rozciągamy mocno. Przytrzymujemy, bierzemy wdech i wydech. Posłuchajcie, ja pokazuję te ćwiczenia. Możecie wybrać 3 z nich i przećwiczyć sobie właśnie między lekcjami. Kolejne ćwiczenie z piłką. Będzie dzisiaj 6. To już jest nasze czwarte. Ćwiczenie z piłką, trochę mniej przyjemne. Również piłkę kładziemy na wysokości naszych łopatek, a raczej między łopatkami. I uwaga! Również popa dotyka ziemi, stopy dotykają ziemi i odchylamy się do tyłu. Posłuchajcie.
Odchylamy się do tyłu, można zrobić strzałkę, kto pływa, kto uczy się pływać, wie, o co chodzi, złączyć ręce w tak zwaną strzałkę, ale również można w ten sposób staramy się rozluźnić. Ciężko, bo piłka nam się wbija, ale powoduje to jeszcze pogłębienie się rozciągania o tutaj tych mięśni. To jest trochę mniej przyjemne ćwiczenie, ale może komuś podpasuje. Tak jak mówię, wybierzcie sobie i spróbujcie ćwiczyć razem ze mną jednego dnia chociaż 3 ćwiczenia. Wykorzystujemy krzesło. Na pewno każdy z Was ma w pokoju krzesło do biurka albo w salonie przy stole można wykorzystać krzesło. Uwaga, stajemy. Można w lekkim rozkroku, można nogi razem, może tak, o, pokażę, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Opieramy ramiona o oparcie krzesła. Ja mam dość niskie te krzesło, ale postaram się pokazać, o co chodzi. I uwaga, wyciągamy, robimy skłon tak naprawdę tułowia, ale opad tułowia, tu ręce mamy jakby zatrzymane na wysokości oparcia, a głowę i barki wciskamy w dół, nie uginamy kolan, ale wciskamy w dół i staramy się rozciągnąć w ten sposób klatkę piersiową. Chodzi o zachowanie tutaj kąta prostego, no i o wyprostowanie rąk, tak? W tej pozycji powinny być ręce wyprostowane. W jaki sposób można modyfikować te ćwiczenia? Jak macie dwa krzesła, szeroko rozstawić je i wtedy rozciągamy zupełnie inny akton mięśniowy. O tym pewnie kiedyś na biologii, albo już macie to za sobą, albo będziecie się uczyć. I jeżeli będziemy rozciągać w szerszej postawie, to po prostu inna część mięśnia zostanie rozciągnięta. Czyli bierzemy dwa krzesła, opieramy się na dwóch krzesłach i robimy opad tułowia w przód, tak żeby głowa była przedłużeniem kręgosłupa. Świetnie. Dobra, to było piąte i ostatnie ćwiczenie. Również modyfikacja pozycji niskiej klappa, czyli tego naszego ukłonu. Wykorzystujemy krzesło, tym razem oparcie można wykorzystać oparcie, siedzenie. Uwaga, i wystarczy o w ten sposób. Świetnie. Już wtedy ja nawet czuję tutaj i Wy też będziecie czuć, że rozciągacie mięśnie klatki piersiowej.
Bierzemy dwa krzesła i mamy to samo. Rozciągamy inną część część mięśnia piersiowego. Uwaga! To były kilka dość może trudnych na początek ćwiczeń, ale jak obejrzycie jeszcze raz ten filmik, spróbujecie wybrać sobie z góra naprawdę 3 ćwiczenia, które Wam podpasują, spróbujcie je zrobić i ćwiczcie, naprawdę będzie Wam wtedy trochę łatwiej oddychać, otworzy się klatka piersiowa. Mam nadzieję, że dacie radę, a na dziś to już jest koniec. Zapraszam Was na następną porę na przerwę. Do zobaczenia!